Dzień dobry, słuchajcie, dzisiaj chciałam Wam pokazać moje ogrodnicze zakupy, opowiedzieć Wam o tym, jak nawożę rośliny na wiosnę, no i pokazać Wam moje roślinne zakupy, których jest całkiem sporo. Także najpierw pokażę Wam, co kupiłam, jeżeli chodzi o nawozy i różne wspomagacze, użyźniacze gleby. Te metody, o których teraz opowiem, u mnie akurat się sprawdzają. Także jeżeli nie macie pomysłu na nawożenie, to jak najbardziej zachęcam Was, żeby z tych moich pomysłów skorzystać. No i słuchajcie, zacznę może od najgorszego, czyli od nawozu mineralnego. Raczej staram się nawozić naturalnie, ale uważam, że jeżeli chodzi o rośliny kwitnące, czy też o róże, no to jednak warto wspomóc je nawozem mineralnym. I tutaj mam taki nawóz do róż. Nie mam jakiejś tam ulubionej marki, biorę po prostu taki, jaki jest cenowo i składowo odpowiedni. I tutaj akurat zdecydowałam się na Biopon, akurat robiłam zakupy na Allegro i wrzuciłam do koszyka ten 3 kg, więc myślę, że to spokojnie starczy mi na pewno na wiosenne nawożenie, a może i na cały sezon. Zastanawiam się jeszcze, czy użyję go tylko do róż, czy może też do różnych kwitnących bylin. Wtedy zapewne może mi go zabraknąć. Także myślę, że podsypię róże, to co zostanie rozsypię pod byliny, a na nawożenie letnie już po pierwszym kwitnieniu zakupię nowe opakowanie. No i to by było na tyle, jeżeli chodzi o nawożenie mineralne. Teraz przejdźmy do nawożenia naturalnego. Są takie 4 produkty, które w zeszłym roku zmiksowałam i po prostu wrzuciłam na oko to wszystko do wiaderka, zmieszałam, rozsypałam po rabatach i efekt był bardzo dobry, rośliny pięknie rosły. No i jest to są to wióry rogowe, kupuję je co roku w Lidlu. Jeszcze kilka lat temu wiem, że był bardzo duży problem, żeby je dostać, teraz już można je znaleźć na Allegro, no ja akurat biorę te z Lidla. Kupiłam 2 worki, myślę, że może troszeczkę za mało. Te wióry rogowe też używam do sadzenia roślin, więc jeżeli sadzę rośliny, wykopuję dołek, to dodaję swojego kompostu, dodaję właśnie te wióry rogowe, dodaję mączkę bazaltową i obornik granulowany. No i to są właśnie te wióry rogowe. Następne cudo to jest mączka bazaltowa. Tutaj akurat mam z Sumina, ale tak jak mówię, zamawiałam na Allegro i brałam to, co najbardziej mi pasowało cenowo i wielkościowo. Tutaj już mam otwartą, bo sadziłam róże i do sadzenia róż jak najbardziej też sypuję do dołka.
No i właśnie w tej mieszance mojej do nawożenia ta mączka bazaltowa również się znajduje. Kolejna rzecz to jest obornik granulowany. To jest, że tak powiem, taki must have ogrodnika, który chciałby gdzieś tam ten ogród prowadzić troszeczkę bardziej w zgodzie z naturą. W tym roku zdecydowałam się na obornik koński. Co roku kupowałam bydlęcy, no podobno koński jest bogatszy, więc zainwestowałam, no bo jest jednak droższy, ale zobaczymy. Mam nadzieję, że będzie służył roślinom. No i kolejnym moim, powiedzmy, odkryciem zeszłorocznym to jest kompost granulowany. W zeszłym roku kupiłam i też właśnie rozsypałam na rabatach. No u mnie niestety z rozkładaniem kompostu na rabatach jest taki problem, że mam korę, więc musiałabym tą korę odgarniać, rozkładać. No myślę, że czasowo to jest nie do ogarnięcia. No zdaję sobie sprawę, że taki kompost granulowany na pewno nie jest tak wartościowy jak kompost taki prawdziwy, wyprodukowany, ale myślę, że jest to jakaś tam alternatywa, także no w zeszłym roku bardzo mi się to sprawdziło, także w tym roku taki duży worek 25 litrów sobie sprawiłam. No i to by było na tyle, jeżeli chodzi o moje różne nawozy, więc tak jak mówiłam, robię sobie taką mieszankę w wiaderku mniej więcej w równych ilościach. No tutaj wiadomo, no mam dużo więcej tego kompostu, a na przykład dużo mniej wiórów rogowych, więc tak no więcej dam na pewno kompostu granulowanego, ale no zresztą będę to nawożenie też robić, postaram się to nakręcić, do wiaderka wszystko wrzucam, mieszam i po prostu rozrzucam na rabatach. Będę to na pewno robić gdzieś w kwietniu, pod koniec kwietnia raczej. Myślę, że wcześniej nie ma sensu, nie chcę tutaj przyspieszać tych roślin, także dla mnie nawożenie w marcu to jest troszeczkę bez sensu. Troszeczkę bez sensu. No dobrze, i teraz jeżeli chodzi o te produkty, to na pewno mączka bazaltowa i obornik przydadzą mi się jeszcze do jednej rzeczy, mianowicie, jak wiecie, mam sporo nowych rabat i będę te rabaty przygotowywać, więc będę je posypywać mączką bazaltową i tym obornikiem granulowanym, a następnie będę na tym rozkładać kompost. Mam taki kompost w worku, no nie jestem wielką fanką tego kompostu, on zazwyczaj ma jakieś tam zanieczyszczenia, ale niestety no nie mam swojego kompostu na tyle, żeby na tych wszystkich rabatach rozsypać. No u mnie to jest taka jednorazowa akcja, ja po prostu rozkładam cienką warstwę tego kompostu i później jak już posadzę rośliny, no to i tak przysypuję rabatę korą, ponieważ no nie wyrobiłabym z pieleniem. Kompost niestety nie chroni tak przed chwastami jak kora i ja po prostu jestem zwolenniczką ściółkowania rabat korą. W zeszłym roku tak właśnie robiłam, kładłam kompost na to korę i bardzo miałam bardzo fajną, żyzną rabatę, także mam nadzieję, że i w tym roku mi się to sprawdzi. Z takich ciekawostek Kupiłam takie produkty do ukorzeniania. Tej do sadzonek zdrewniałych już używałam, ukorzeniając sztobry hortensji. Tutaj natomiast mam do sadzonek dzielnych. Zamierzam rozmnażać byliny i ten ukorzeniacz, mam nadzieję, mi w tym pomoże. Z ciekawostek jeszcze chciałam Wam pokazać nadstawki paletowe, z których będę robić warzywniki. Mam ich 9 sztuk. Będą to 3 warzywniki po 3 takie nadstawki. Chciałam po prostu, żeby były te warzywniki troszeczkę wyższe. A nadstawki są kupione, używane. Z tego co patrzyłam, no w marketach taka nadstawka kosztuje około 120 zł. Na Allegro można kupić nową w cenie 70 zł, a my znaleźliśmy używane za 40 zł. Myślę, że są w całkiem niezłym stanie. Ja i tak będę je malować, więc polecam, jeżeli chcecie takie warzywniki zakładać, to jak najbardziej polecam szukać używanych nadstawek paletowych. Dobra, słuchajcie, musicie mi wybaczyć ten bałagan w szklarni, ale już nie chcę się tych roślin przenosić. Chciałam Wam szybko pokazać, to są dwa zamówienia z Albamar, czyli z mojego ulubionego sklepu. Czekam jeszcze na zamówienie ze szkółki Barcikowscy i wiem, że jutro do mnie przyjdzie, bo dostałam maila, także na pewno zrobię taki szybki unboxing i Wam go nakręcę. A tymczasem pokażę Wam, co tutaj ciekawego <clears throat> zamówiłam. Na wstępie chciałam powiedzieć, że głównie pozamawiałam pojedyncze rośliny. Wiem, że tego się nie poleca, tak się nie robi, sadzi się w grupach i minimum 3 rośliny. No ja się tego nie trzymam, bo wielu z tych roślin nie znam, nie wiem, jak będą się zachowywać. Nie wiem, czy się u mnie przyjmą, czy będą chciały rosnąć i nie chcę inwestować w 3 rośliny na przykład, żeby, nie wiem, no wszystkie mi padły. Także jeżeli jakaś roślina dana się u mnie sprawdzi, to ja po prostu albo sobie dokupię więcej, albo poczekam, aż ta roślina mi urośnie i sobie podzielę sadzonkę. Także ja tak robię, kupuję pojedynczo no i cóż, jest to niezgodne ze wszystkim, co się mówi na temat zakładania ogrodu, ale ja zakładam po swojemu, sadzę pojedyncze rośliny albo sadzę po dwie, co jest w ogóle jakąś tragedią totalną, także cóż, nie słucham się, co tam gadają, także zobaczcie, co ciekawego sobie zamówiłam. Pokażę Wam na początek te rośliny, które kwitną. Tutaj mam, słuchajcie, miodunkę. Miodunkę o różowych kwiatach. No ja mam miodunkę, pokazywałam Wam, ona jest taka różowo-fioletowa, ale ta ma właśnie takie śliczne różowe kwiatki, dlatego ją wzięłam. No muszę ją posadzić czym prędzej, bo nie chcę, żeby mi zmarniała, no i też fajnie, jeżeli kwitnie, to fajnie by było, żeby już zaczęła cieszyć na rabacie. Kolejną kwitnącą roślinę to są fiołki. Tutaj mam Coś takiego, fiołek labradorski. Takiego fiołka jeszcze nie mam, także zobaczymy, jak on się przyjmie. No jest prześliczny, ma fioletowe kwiatki i takie ciemne listki, także bardzo, bardzo mi się on podoba. Kolejną rośliną, która już kwitnie, to fiołek rogaty, odmiana Martin. Jeżeli chodzi o fiołki rogate, to no słyszałam taką, nie wiem, czy to jest prawda, że te małe bratki, no on faktycznie wygląda jak bratek, ale ma troszeczkę inne te listki, no i przede wszystkim te fiołki rogate, czyli te małe bratki, które kupujemy do donic, to są rośliny dwuletnie, a ja kupuję takie fiołki rogate, które są bylinami, już takiego fiołka jednego mam, pięknie się rozrósł, niedługo będzie kwitł, dlatego szarpnęłam się na kolejne po prostu, no. Uwielbiam je. No to takie wydają się zwykłe, niepozorne brateczki, ale ten fiołek, którego ja mam, to kwitł cały sezon i był przepiękny i dlatego też zamówiłam sobie drugi. Zaraz Wam pokażę. To jest ten fiołek, tak się nazywa, Milkmaid. Naprawdę wygląda prześlicznie, może znajdę zdjęcie, to Wam wrzucę. No tutaj te kwiatuszki są takie żółtawe, ale on tak naprawdę ma te kwiatki takie blado-niebieskie. Jest prześliczny. Mam tutaj jeszcze jednego fiołka, to jest odmiana Molly Sanderson, no i ten będzie miał czarne kwiaty niemalże, także nie mogę się doczekać, bo ma już pączki. Te pączki faktycznie są ciemne, także zobaczę. No troszeczkę widzę, że jednak może jakaś tam lekka plamistość na nim jest, no ale nic, myślę, że się wykaraska z tego i że będzie wszystko dobrze. Kolejną ciekawą rośliną jest groszek wiosenny. On jeszcze nie kwitnie, ale już ma pąki. O, to jestem bardzo, bardzo ciekawa, co to z niego urośnie. No i to by było, słuchajcie, na tyle, jeżeli chodzi o kwitnące rośliny. Kwitnące w sensie już z kwiatami, bo one wszystkie będą kwitły. Tutaj na przykład mam, i tego zamówiłam 3, nie wiem, wydaje mi się, że tak mi opis się spodobał, że zamówiłam sobie 3. To jest miecznica wąskolistna, jakieś takie traweczki, będą kwiaty, zobaczymy, jak to będzie wyglądało. A tutaj, słuchajcie, jeszcze jednego fiołka rogatego znalazłam. Coś takiego, no kwiatków jeszcze nie ma, pąków, także czekamy, aż zakwitnie. Zamówiłam sobie, słuchajcie, dwa czosnki. Jeden to jest czosnek Millennium, także jestem ciekawa, jak to będzie kwitło, i czosnek błękitny.
Zamówiłam taki dzwonek. Dzwonek kiedyś miałam tylko jeden brzoskwiniolistny, on niestety u mnie wyginął, także stwierdziłam, że spróbuję znowu z dzwonkami. Może tym razem będzie im lepiej u mnie. Zamówiłam taki przetacznik. W sumie nie wiem. Wiecie co, to jest tak, że ja wchodzę, robię zakupy, co tam mi się podoba. Widzę, że to chyba jakaś płużąca roślina. Także na moje ścieżki kamienne w sam raz. No i co, podoba mi się, że Albamar tutaj ma od razu oznaczone, jakie stanowisko jest odpowiednie i przy sadzeniu na pewno to dużo pomaga. O, to jest roślina, której jestem bardzo ciekawa, to jest haber, taki bylinowy. Na razie wygląda tak, no ale zobaczymy, zobaczymy. Łódka wiosenna to jest roślina, której szukałam, którą bardzo chciałam posadzić. Jakaś taka roślina kwitnąca wiosną, na razie kilka listków. Zamówiłam jakąś taką szałwię i zaskoczyły mnie te jej ząbkowane listki, także jestem ciekawa, co to z tego wyrośnie. No i coś takiego, jasieniec trwały, nie mam pojęcia, co to jest, bo już nie pamiętam, co zamawiałam, coś takiego. Takie listki, zobaczymy. Zamówiłam sobie też oczywiście bodziszki, tu jest bodziszek Azur Rush. Troszeczkę mnie niepokoi jego wygląd. Ten listek był zielony. No ale widzę, że coś tutaj odbija, także mam nadzieję, że odbije. No ja mam tego bodziszka, dlatego zamówiłam jeszcze jednego, ale no nie wygląda ta sadzonka dobrze. A tutaj z kolei mam innego bodziszka, to jest bodziszek Walicha Bloom Me Away. No na razie bodziszki wyglądają tak. Aha, no i tutaj mam jeszcze jednego bodziszka. To jest bodziszek popielaty. U mnie niestety dwa bodziszki popielaty już padły, więc to jest moja ostatnia próba z bodziszkiem popielatym. Zamówiłam sobie boży kwiat. Jak robiłam to zamówienie, to mojego jeszcze nie było na powierzchni ziemi, nie byłam pewna, czy on przeżył, dlatego zamówiłam jeszcze jednego, bo bardzo mi zależało, żeby go mieć, ale widzę, że mój też już wychodzi z ziemi, także będę miała dwa. I tu kolejny dzwonek, na który się skusiłam, to jest dzwonek skupiony, taka już większa doniczka, duża sadzonka, także myślę, od razu widać, że to jest roślina, która sobie poradzi, bo widać, że się ładnie rozrasta, także tutaj kolejny bodziszek, bodziszki bardzo lubię i praktycznie co roku dosadzam jakieś nowe odmiany. Tutaj zamówiłam jakiegoś floksa, szczerze mówiąc nie pamiętam, jak wygląda, wydaje mi się, że to jest taki jakiś biało-różowy, ale zobaczymy, ładna sadzoneczka. I zamówiłam sobie, słuchajcie, świecznicę, bo też bardzo je lubię. Mam jedną taką bardzo zabiedzoną świecznicę. Mam nadzieję, że ona w tym roku zakwitnie. No i tutaj będę miała drugi egzemplarz. Słuchajcie, jeżeli chodzi o kwiatki, to byłoby tyle. Przejdźmy do traw ozdobnych, bo tych też troszkę zamówiłam.
Sesleria Heuflera. Ja tą seslerię mam, ale nie taką ładną sadzonkę. Także fajnie, cieszę się, będę miała troszkę większą kępę. Mam nadzieję, że ona szybko rośnie, bo te moje sadzoneczki to są takie dosłownie po 3 trawki. Przepraszam bardzo, jeszcze znalazłam tutaj kwiatuszka. Jest to zawilec gajowy. Również bardzo chciałam go mieć. Na razie coś takiego. I wracając do traw, zamówiłam sobie, słuchajcie, jeżotkę rozpierzchłą. Nie mam pojęcia, jak to będzie rosło. Kwiatostany wydawały się ciekawe, aczkolwiek to te źdźbła takie troszeczkę jakby od perzu. No nic, zobaczymy, może nadrobi kwitnieniem. I kolejna trawka. To jest, no już nie będę Wam tego czytać, Sporobolusa różnołuskowego sobie wysiałam, no a to jest jakaś inna odmiana, ma takie inne też kwiatostany, także jestem ciekawa, jak to będzie wyglądało i jak to się sprawdzi. Tutaj mam piórkówkę wschodnią flamingo, mam już odmianę Curly Rose i bardzo lubię, uważam, że jest przepiękna i to w ogóle jest zupełnie inaczej ta trawa się zachowuje niż te piórkówki japońskie, rozplenice, za którymi nie przepadam, ale jestem ciekawa, jak ta właśnie, jak ta odmiana będzie wyglądała. No one jeszcze nie ruszają, tutaj widzę jakiś dzióbeczek wychodzi, ale to pewnie tylko dlatego, że jest w donicy. No i słuchajcie, wzięłam sobie buteluę smukłą. Ja tą trawę już jedną mam, ale ponieważ ją późną jesienią przesadzałam, to nie byłam pewna, czy mi przezimuje, ale prawdopodobnie przezimowała, bo widziałam tam zielone źdźbła. Bardzo fajna trawa, na pewno w sezonie Wam pokażę. Ma śmieszne kwiatostany, jak takie szczoteczki, naprawdę. Nawet nie wiem, czy zrobiłam zdjęcie, bo ja ją tak posadziłam, że nie było jej widać i dopiero jesienią sobie o niej przypomniałam. Także jest naprawdę bardzo fajna i myślę, że w tym roku ją posadzę w jakimś bardziej wyeksponowanym miejscu. No i tutaj ostatnia roślinka. Zamówiłam sobie, słuchajcie, taką hortensję drzewiastą. Nie jestem wielką fanką, ale ta hortensja drzewiasta ma tak ciekawe kwiatostany, że się skusiłam. Także zobaczymy. No, wrzucam Wam tutaj może zdjęcia, jak te kwiatostany wyglądają, bo wszyscy znamy te hortensje drzewiaste z tych takich wielkich pomponów, a tutaj właśnie będą te kwiatostany zupełnie inne, także ja takie kwiatostany bardzo lubię i jestem ciekawa, jak to będzie wyglądało. No i jeszcze słuchajcie, z takich pierdółek, że tak powiem. Kupiłam takie lilie. Były w Leroy na wyprzedaży, kupiłam sobie 4, a ja tą odmianę bardzo lubię. Mam nadzieję, że te odmiany się zgodzą. Muszę te lilie jak najszybciej posadzić. Nie wiem jeszcze, czy będę je sadzić do gruntu, czy będę je przyspieszać w donicach. Tutaj są po dwie, także mam 8 sztuk. Mam nadzieję, że będzie wszystko ok z nimi. No w zeszłym roku udało mi się taką odmianę wyhodować, ale zdaje się, że to była cebula od Legutko. No ale zobaczymy, zobaczymy. Także słuchajcie, no i to by było na tyle. Jak przyjdzie moja paczka od Barcikowskich, to też ją otworzę.
No i słuchajcie, przyszła paczucha, patrzcie jakie doniczuchy to są piwonie, także zaraz to wyciągnę i Wam pokażę, ale jestem pod wrażeniem wielkości tych sadzonek, bo te piwonie wcale jakieś, jak na piwonie, ogromnie drogie nie były, także zaraz to rozpakuję i Wam pokażę, co tutaj zamówiłam. No dobra, słuchajcie, mam już moje zamówienie rozpakowane. Tutaj są piękne piwonie. Widać, że już się budzą, także no chciałabym je posadzić już, ale przed świętami jest tyle roboty, że posadzę po świętach. To jest coś takiego i coś takiego. Ogólnie sadzonki super, także od Barcikowskich pierwszy raz zamawiałam i jestem mega zadowolona, a to w ogóle był mój prezent urodzinowy, który sobie zażyczyłam, także dziękuję moim obdarowującym, bardzo się cieszę. No i co ja tutaj jeszcze mam? Tutaj mam, słuchajcie, przetecznika pagórkowego. Nie mam jeszcze czegoś takiego, więc jestem ciekawa, bo wszelkie te przeteczniki bardzo lubię. Tutaj mam dwa kukliki. Dwie różne odmiany. <clears throat> To są tak duże sadzonki, że powiem Wam, że można było się pokusić od razu o podział, bo naprawdę to jest duża doniczka. Także super, na pewno myślę od Barcikowskich jeszcze zamówię, bo oni tam mają sporo bylin, które będą dostępne na przykład od lipca. Także to, czego ja szukam, na razie Wam nie powiem co, to myślę, że sobie zamówię. No i tutaj na koniec taka wisieneczka na moim urodzinowym torcie, to jest przylaszczka. Zamówiłam sobie 3 sztuki, bardzo, bardzo o nich marzyłam, także jestem przeszczęśliwa, że je mam. Małe, cudne kwiatuszki, takie jakie lubię najbardziej. No i co? No i po świętach będę to wszystko sadzić. Także no, mam nadzieję, że zainspirowałam Was do zakupów. I co? I dziękuję Wam bardzo w takim razie.